JoJo Bizarre Adventures Battle Tendency, autor Hirohiko Araki i drugiego Oyasumi Punpun, autor Inio Asano. Jest to scenariusz stworzony przez Justynę Joachimiak, która tam dzielnie dopinguje naszych aktorów. Obsada to Emilia Cieszyńska, która już była tutaj na intro oraz była naszą kelnerką. Monika Piernicka, którą dzisiaj zobaczymy po raz pierwszy, oraz Paweł Górski, którego widzimy tutaj co chwilę. To jeszcze krótki opis spektaklu. Dawno, dawno temu, wiele lat przed narodzeniem naszych starszych, w tym filarze zasnął pewien człowiek. Starsi mówią, że tak jak my śpimy jedną noc, człowiek z filara przesypia 2000 zim. I tak jak my widzimy 50 wiosen, człowiek z filara spędza w wiecznej młodości niezliczone lata. Zapraszam do obejrzenia tego kolorowego spektaklu. I poproszę o zgaszenie światła. Tak, dla Mateusza.
Nie wdychasz obłoków pary.
Co to za dziwak?
Naprawdę?
Absolutnie niezawodny.
50 wiosen.
Ona żyje! Dlatego, że pod rzymskimi ulicami pogrzebane są niezliczone ruiny.
Czas na płyn pod ciśnieniem wystrzeliwany z oczu!
Głos prezentera zmienia się w moich uszach w impuls elektryczny i powoli sunie w głąb mojego mózgu. Być może winna jest przyjemna majowa pogoda, ale zdaje się, że spałam ponad 12 godzin.
W moich rękawiczkach i rękawach mam ukryte specjalne mydliny do tworzenia baniek.
Z jej czoła otworzyły się drzwiczki. Jak w zegarze, z kukułką.
Koko, koko, koko.
Moje ciało opiera się przed powrotem do rzeczywistości. W końcu jednak rozchylam powieki na widok człowieka prowadzącego w telewizji amatorski konkurs na sobowtóry gwiazd. Zastanawiam się, kim on jest. Wymiana zdań, którą prowadzi z komikiem, brzmi jak rozmowa między ludźmi z przyszłości w bardzo odległym świecie.
Kim jest ta wyrzeźbiona w filarze kobieta?
Spójrz na jej czoło. Wyrastają z niego ni to czułki, ni to różki.
A przede wszystkim to coś, choć stopione w jedno filarze, nie jest rzeźbą.
Ma aminokwasy, komórki Ciepłotę ciała i puls. Choć ledwo wyczuwalny.
Innymi słowy, ona żyje!
Ona żyje!
Sama nie wiem, co tutaj robię. Może zamiast tego głupiego, nudnego miejsca jest jakieś inne, gdzieś daleko stąd, gdzie powinnam teraz być. Może za światy.
Dawno, dawno temu. W tym filarze zasnął pewien człowiek. Starsi mówią, że tak, jak my śpimy jedną, jedną noc, człowiek z filara przesypia 2000 zim. I tak, jak my widzimy 50 wiosen, człowiek z filara spędza w wiecznej młodości niezliczone lata.
Potrafi latać jak ptak, mieszkać w głębinach jak ryba, oddychać jak drzewo, poruszać się jak wiatr. Jeśli pewnego dnia zaprzyjaźni się ze słońcem, cały świat staje się jego własnością.
Spokojnie. Ja tu tylko będę czytać komiks, a wy sobie nie przeszkadzajcie.
A właściwie, czemu w taki zimny dzień nie wdychasz obłoków pary?
No cóż, dajcie spokój! Co to za dziwak, żeby nawet ze zwykłego siadania na krześle robić wielką scenę!
Im dłużej przyglądam się ludziom, tym bardziej obcy mi się wydają. Cały czas albo motają się jak marionetki kierowane czyjąś ręką, albo nagle zastygają w bezruchu. Zastanawiam się, czy choć jedna z obecnych tutaj osób jest prawdziwym człowiekiem.
Nie! To nieprawda!
On nie jest mięczakiem, który poddaje się w obliczu przeciwności losu. Ma niezłomny charakter.
W takim razie to jego problem. Ja nie mam z tym nic wspólnego. Ja będę mieć dobre życie. Od teraz, niezależnie od tego, co się stanie, nie będę na nikim polegać. Osiągnę szczęście w życiu wyłącznie dzięki własnym staraniom.
Powiedz, że masz na niego jakiś sposób.
Owszem, mam.
Naprawdę?
Pozostał już tylko jeden, ale mam plan.
Jeden. Jaki?
Absolutnie niezawodny.
Na czym polega ten wasz plan?
Potrzebujemy nóg, żeby uciekać z drogi ludziska.
Potrzebujemy, żeby uciekać.
Ej!
I za każdym razem, kiedy robotnicy natrafiali na nich, przerywano roboty i zmieniano trasy, marnując ogromne ilości pieniędzy i czasu. Dziękujemy.
To była część grupy teatralnej Wodorost. Do tamtego stoliczka, do oddawania miłych słów dla artystów.